Siemka, z tej strony Dawid, sorry, że dzisiaj będę tak trochę z przechyloną głową, ale coś po nocy mi tu w karku strzeliło, nie jestem w stanie obrócić głowy bardziej w tą stronę, o przechyleniu w ogóle nie ma mowy, tylko w tą działam, więc chodzę taki przygarbiony, jakiś masaż by się przydał, ale nie ma na to czasu. Ale przejdźmy może do sedna sprawy i dzisiejszego tematu, który chciałbym z Wami omówić, a mianowicie skąd się biorą te ceny u regiusów, czym one są uwarunkowane, od czego zależą, dlaczego te regiusy potrafią być tanie i tak strasznie drogie, choć wiele się od siebie nie różnią. I tutaj ogólnie w tym odcinku ja omawiam ceny węży ze względu na odmiany barwne i skąd te ceny się biorą, bo słuchajcie, oczywiście są jeszcze inne aspekty wpływające na cenę, bo można danej odmiany, tej samej odmiany kupić węża taniej i drożej. Ja myślę, że to jest temat na osobny odcinek. Teraz tak po prostu pokrótce powiem Wam, o co chodzi. Hodowca, który sprzedaje takiego zwierzaka, ma oczywiście swoje koszty. Koszty związane z zakupem tego zwierzaka, bo nie zrobimy z dwóch węży po 100 zł węża za 10 tysięcy złotych, tak? Więc to jest też istotne. Musi kupić odpowiednie osobniki, żeby uzyskać odpowiednie odmiany. Oczywiście u hodowców często te węże, choć wydawałoby się, że powinny być tańsze niż w sklepach, są droższe lub w podobnych cenach, dlatego że hodowcy bardzo dbają o jakość. To jest branża, która bazuje na stałym kliencie. My musimy zwierzaka sprzedać klientowi najlepszej jakości, żeby ten klient do nas wrócił po następnego zwierzaka. Żebyśmy byli w stanie utrzymać tą hodowlę. Nawet nie mówię o hodowlach zarobkowych, chociaż to tak naprawdę działa dokładnie w ten sam sposób. Jeżeli ktoś będzie sprzedawał jakieś zwłoki, nierozkarmione zwierzaki w złej kondycji, no nikt nie kupi drugi raz węża u takiej osoby, więc tutaj to jest logiczne i to też ma wpływ na tą różnicę minimalne. To są różnice w cenie między kimś, kto handluje, kupuje, gdzie popadnie, po taniości, skupuje i tak dalej, a kimś, kto faktycznie hoduje, wkłada w to serce i chce wypuszczać zwierzaki najwyższej jakości, w najlepszej kondycji i tylko takie idą dalej. Więc to jest, że tak powiem, pierwszy taki aspekt. I drugi aspekt to jest różnica między ceną samca a samicy. I słuchajcie, przeważnie samice są droższe, ale nie zawsze, bo w topowych odmianach samiec, z którego można uzyskać dużą ilość młodych, kryjąc wiele samic, bywa często drogi. Dlatego odmiany świeże, topowe, które się pojawiają, samce lub wielogenowe, zwłaszcza genów recesywnych, są droższe od samic. Natomiast jeżeli zejdziemy do pewnego pułapu cenowego, no to samiczki są oczywiście droższe od samców, zwłaszcza w tych tańszych mutacjach. Myślę, że temat też na osobny odcinek i też go w którymś odcinku rozwinę. Słuchajcie, mamy tak jakby dwa rodzaje, dwa typy nabywców regiusów. Pierwszy typ to jest ludzie, którzy chcą sobie kupić takiego węża na peta, więc dla nich nie jest istotne, co tam w środku jest i tak dalej, kupują wizualnie. Tutaj ten temat pomińmy, dlatego że z reguły tacy ludzie kupują węże do kilkuset złotych i Dla nich istotny jest jakiś tam wygląd, tak? Oczywiście dużą popularnością cieszą się jakieś formy super Fire'a czy Buttera, czyli całe białe węże, formy super Black Pastela, Cinnamona, całe czarne węże lub jakiś banana i tak dalej, ale to są węże oscylujące tam w kwotach do 2000 zł i tutaj taki laik w cenie powiedzmy nawet do tysiaka jest już w stanie w kolorystyce sobie przebierać. Natomiast są odmiany barwne, które potrafią kosztować tyle co dobra fura. Więc z czego to wynika, jak to się bierze, Wam też pokażę w ogóle kilka takich przykładów węży, które są strasznie do siebie podobne, a diametralnie od siebie się różnią ceną. Często te drogie węże bywają wielokrotnie brzydsze od tych tanich, tak? I z czego to wynika? Słuchajcie, ogólnie okazało się, jak ludzie zaczęli hodować ten gatunek, że jest masa różnych genów, które odpowiadają u pytona królewskiego za kolorystykę, za układ wzoru i tak dalej, i tak dalej. I jest tego naprawdę, słuchajcie, setki. Takich genów jest, myślę, że tak naprawdę tysiące. Każda jakaś tam pojedyncza cecha w jakiś sposób jest przenoszona. Są to geny głównie recesywne lub dominujące i niekompletnie dominujące. Ale już tak pomijając ten fakt, w jaki sposób one są dziedziczne, chociaż to też jest uzależnione od ceny, chciałbym powiedzieć Wam, co ma wpływ na cenę danego genu. Przede wszystkim zaczynamy od tego, że jakiś hodowca odkrywa dany gen. Jest to gen, którego nie ma na rynku, on sprawdza, w jaki sposób on jest dziedziczny i w tym momencie w zależności od tego, czy on jest dziedziczny recesywnie czy dominująco, też jest mocno uzależniona cena i ta cena też swoją stabilność trzyma w różny sposób w zależności od tego, jaki to jest gen. Dlatego, że w genach recesywnych cena utrzymuje się długo i nigdy nie spada poniżej jakiegoś pułapu. Najtańsze geny recesywne, takie jak na przykład Ghost, Albino, które są już bardzo długo na rynku i jest ich wiele i tak spadły do pewnego pułapu, ale jest to zawsze kilkakrotnie więcej niż kosztuje klasyczny regius, dlatego że żeby uzyskać młode z genem recesywnym, potrzebujemy albo dwóch osobników z genem recesywnym, albo przynajmniej dwóch heterozygot. Zajmuje nam to więcej czasu. Dlatego geny recesywne utrzymują cenę dłużej. Geny dominujące i niekompletnie dominujące utrzymują cenę wysoką od odkrycia krócej, dlatego że mając już samca z genem dominującym po 50% młodych, do jakich samicy byśmy nie dopuścili, już otrzymujemy z tym genem, więc skraca się nam tutaj czas hodowli tego. Drugim takim aspektem, który powoduje, że cena jest wysoka, jest to, jak dany gen wygląda wizualnie i co robi z innymi genami. Bo słuchajcie, są geny, które mają jakiś tam swój ograniczony zakres działania, jak na przykład, może Wam będę pokazywał, o, będzie łatwiej. Na przykład Champagne Pastel Enchi. No słuchajcie, to jest gen Champagne. Tego pastel i Enchi ja tutaj widzę, tak? Oczywiście jest zabrudzenie tego wzoru plus rozjaśnienie, zabrudzenie to jest Enchi, troszeczkę podbity kolor Żółty plus pastel, czyli rozjaśnienie, zwłaszcza też główki, jak widzicie. Ale Champagne to jest gen, który jest bardzo mocno dominujący, tak? Takich genów jest sporo. Ten wężyk jest taki dosyć kąśliwy, akurat taki mi się chwycił, ale champagne'ów nie mam wiele. I on ma ograniczone pole działania, tak? Champagne redukuje prawie całkowicie wzór. Ten wzór jest mały, u młodych zdarza się większy, u dużych się przeważnie rozdrabnia w połączeniu z innymi genami. Niewiele można tu zrobić, tak? Można dodać jakiś kolorek, wzmocnić ten kolorek i tak dalej. Natomiast nie ma tutaj pola do popisu, jeżeli chodzi o wzór. I taki gen będzie trzymał swoją cenę w miarę wysoką, dlatego że jest atrakcyjny, pozbawiony wzoru, jednolity wąż, ale nie będzie nigdy jakiś piorunująco mocny i w wielogenowych łączeniach nie będzie nigdy właśnie taki bardzo drogi. I nawet widzę, że takie topowe geny nie są łączone z szampanem, bo nie ma tych efektów. Po prostu na tym wężu pewnych cech nie będzie już widać, zwłaszcza w takich wielogenowych łączeniach, tak? Oczywiście Orange Dream Champagne, Yellow Belly i tak dalej. No tutaj jakieś efekty będą, ale no tutaj jesteśmy ograniczeni i takich genów jest troszeczkę, tak? Jeszcze taka ciekawostka, Champagne w połączeniu z Piebaldem da oczywiście 100% młodych heterozygot, ale takie szampajny het piebaldy wyglądają jak piebaldy, czyli mają zawsze jakieś białe znaczenia, nie? Więc on tak fajnie działa dosyć z Piebaldem, natomiast już Champagne i Piebald, czyli wizualny Champagne i wizualny Piebald dają zawsze całe białe młode, nie? Więc tutaj też taki efekt. I to są właśnie geny, które mają ograniczony zakres działania, bo są mocne, silne i tak dalej, więc te geny będą trzymały jakąś stabilną cenę. Są też geny, słuchajcie, które były jakiś czas tanie, a później się odradzają. Teraz wiadomo, jest YouTube, jest internet, ludzie oglądają to wszystko i są tak zwani topowi, czołowi hodowcy. No tutaj takim głównym prekursorem, który pokazuje nowości, jest Justin Kobyłka. I oni pokazują tak jakby stare geny i robią z nimi nowe rzeczy. Pokazują te stare geny w nowych wcieleniach, tak? Był taki gen, był, jest, jak pokażę Wam na przykład Spot Nose. Spot Nose to jest gen, który teoretycznie przypomina klasika, on ma taką dosyć specyficzną budowę na głowie, zwróćcie uwagę, takie przejaśnienie na głowie, dwa takie pasy tutaj wzdłuż pyska. I to jest gen, który jakiś czas był tani, ja go widywałem na giełdach tam z 8 lat temu, nie pamiętam dokładnie ile za grosze, tak? Ale pokazał Justin Kobyłka Batmana, czyli Spot Nose'a, Leoparda i Klauna w jednym. No i ludzie wow, wow, wow i nagle gen Spot Nose urósł mocno. Teraz za samiczkę Spot Nose Het Clown trzeba zapłacić pewnie powyżej 2000 zł, tak się domyślam, lub koło. Więc tutaj ceny są uzależnione od tego, co w danym momencie też jest modne, co jest topowne. Słuchajcie, Clown, gen, który robi Teraz masakryczną robotę i mi się wydaje, że zawsze będzie modny, dlatego że jest dosyć specyficznie ułożony wzór. To jest gen recesywny. Oczywiście minusem, tak jakby troszeczkę klaunów jest to, że tracą z wiekiem, ale naprawdę teraz, gdy doda się selekcję i ciekawe geny, to już ten efekt jest niwelowany i pozostają naprawdę dorosłe, ładne klauny. I to jest gen, który będzie topowy, który zawsze będzie drogi, tak? Jeżeli chodzi o pojedynczą mutację klauna, to za samiczki trzeba zapłacić, myślę, że w granicach 1,5-2 tysięcy, za samczyki może ciut mniej, ale już gdy dodamy tu nawet jeden, dwa geny, cena idzie mega, mega mocno do góry, nie? I moim zdaniem to jest taki gen, gdzie naprawdę dosyć przyszłościowy i takich genów recesywnych mamy naprawdę sporo. Innym genem, przed którym jest moim zdaniem przyszłość, to jest puzzle. Tutaj mamy dwa geny recesywne, puzzle i hypo, czyli ghost. Nie mylić z Desert Ghost, bo to są dwa różne geny, może zaraz coś pokażę z Desert Ghostem. To jest dosyć świeży gen recesywny, który mi się wydaje, że będzie robił mega, mega robotę. Słuchajcie, teraz jest tyle tych genów, że też zaczyna się powoli robić podwójne, potrójne geny recesywne na siebie nałożone, więc tutaj nie dziwmy się, że ceny są naprawdę nieraz kosmiczne, tak? Bo nawet się nie orientuję w tych cenach, bo one są dosyć zmienne, ale słuchajcie, no jeżeli mamy w sobie, nie wiem, Piebalda i Clowna, dwa dosyć pożądane geny, to pewnie już cena jest tutaj czterocyfrowa w euro, więc ceny są mocne, ale to już są, że tak powiem, zwierzaki dla hodowców, dla koneserów, dla ludzi, którzy sobie to zbierają, chcą sobie dalej mnożyć. Nikt jako peta nie kupuje węża za 20 czy 50 tysięcy złotych. To jest logiczne. Oczywiście Piebald gen recesywny też zawsze będzie w cenie, dlatego że jest po prostu niesamowity. No niesamowicie to wygląda, to takie bielactwo, te takie białe, białe ślady pomiędzy kolorem, oczywiście nasycenie bieli różne. Też tutaj, słuchajcie, moda powodowała, że ludzie poszukiwali z dużą ilością bieli, teraz poszukują z małą ilością bieli. Oczywiście hodowcy też wiedzą, który gen jak działa. Są geny, które powodują, że tej bieli jest więcej lub statystycznie można otrzymać węża z mniejszą ilością bieli, jak na przykład Enchi, więc no, gen, który zawsze będzie popularny, zawsze modny i zawsze jest nawet takim wow dla laika. Tu mamy banana bambu i słuchajcie, też bambu, bardzo fajny gen dominujący, który odpowiada też na to, że wąż jest jasny, ale też ma dosyć specyficzny wzór, dosyć przypominający klauna, tak? Wydaje mi się, że przed tą odmianą bambu jest jeszcze duża, fajna przyszłość, bo będzie robił pewnie rewelacyjne efekty. Gen, który zdobywa swoją popularność, więc Można się naprawdę z tym fajnie pobawić. Jeszcze pokażę Wam, bo w sumie zacząłem Wam pokazywać węże, wkręciłem się, a miałem opowiadać o tych cenach. Desert Ghost. Mega fajny, przyszłościowy gen recesywny. Tu mamy Desert Ghost Mojave. Ten gen odpowiada za to, to jest taki pastel na sterydach, oczywiście gen recesywny, że czyści węża, tak? Takie węże nie posiadają piegów, mają czyste, mocne, pastelowe kolory i jak pastel z wiekiem potrafi brzydnieć, to tutaj z wiekiem wręcz ładnieje, nie? Wąż. Więc bardzo, bardzo fajny. Jeszcze Wam pokażę ciekawego węża. Słuchajcie, to jest pastel Yellow Belly Lace. Lace rozświetla tego węża. Jest też tak, jak działa troszeczkę jak Desert Ghost, to moim zdaniem te kolory powoduje, że są mega mocne. Tutaj Yellow Belly też zrobił robotę. Jest delikatne rozdrobnienie wzoru na boku w White Lace, forma Super Lace'a też robi robotę. No i ostatnio Justin Kobyłka wypuścił film o lace'ach. Pokazał, jakie mogą robić mniej więcej efekty i wydaje mi się, że cena automatycznie poszła do góry, więc tutaj cena też jest mocno uzależniona od tego, co w danym momencie jest popularne, tak? Tych odmian jest setki i one ze sobą robią naprawdę przeróżne kombinacje. Więc ogromny wpływ na ceny mają też ludzie, którzy pokazują te zwierzaki, pokazują te łączenia, promują, są popularni. Popatrzcie sobie na to. No, petarda, tak? To jest samczyk, który w przyszłym roku będzie robił robotę. Tutaj mamy na przykład samiczkę Pastel Clown i zwróćcie uwagę, to jest ponad 2-kilowa samica, no wcale nie straciła tak na kolorze, nie? Tak już wracając do tych klaunów. Pewien moment klauny zrobiły się takie ciutkę jakby mniej popularne, bo ten wzór, bo traciły, no a teraz jest szał na klauna niesamowity, nie? Ogólnie pytony królewskie ostatnimi czasy robią się bardzo popularne, ale się nie dziwię, bo słuchajcie, ta genetyka jest czymś niesamowitym. A teraz chcę Wam pokazać ciekawostkę. Słuchajcie, tutaj mamy dwa węże, które dla laika niewiele się od siebie różnią, tak? Tutaj jest klasik, co prawda ja nie mam zwykłych klasików, to jest double head, już tam mniejsza z tym ogenem, ale wizualnie jest klasikiem, a tutaj mamy asfalto, tak? No i ten wąż jako młody jest warty, nie wiem, 300 zł czy 400, ten wąż jako młody jest warty 2 czy 2,5 tysiąca złotych. Dla laika, no jaka różnica? Myślę, że może nawet ten się bardziej podobać. Natomiast dla hodowcy, oczywiście ten ze swoimi heterozygotami jest dla mnie więcej wart, ale dla hodowcy, gdyby nie było tych heterozygot, ten wąż nie ma żadnej wartości hodowlanej. Ten wąż już ma dużą, tak? Więc też jak kupujemy sobie, zaczynamy zabawę z tym zwierzaka na peta, to kupujmy to, co się nam podoba. Gdy później się wkręcimy w hodowlę, będziemy zwracać uwagę dopiero na takie rzeczy jak geny, często na to, co jest w środku, bo ten wąż tak naprawdę, mimo że jest klasikiem, chociaż podałem ten przykład, jest więcej wart sporo ze względu na swoje heterozygoty od tego asfalta. Ale bez tych genów w środku ten wąż jest w ogóle nie warty hodowlanie, a ten już ma wartość, tak? Oczywiście wszelkiego rodzaju bananki zawsze będą modne, tak? Tu mamy banana Black Pastel.
Yellow Belly, tu mamy banana leopard Yellow Belly. Ten jest akurat po wylince, ten przed. Ale banan zawsze będzie się podobał. Hodowcy też stosują bardzo często fajne myki, jeżeli chodzi o sprzedaż tego typu zwierzaków. W momencie, gdy odkryją nowy gen recesywny, bardzo często nie sprzedają w ogóle samców, tylko sprzedają same samiczki. Nawet gdy odkryją gen dominujący, też czynią podobnie, czyli na początku do oferty przez pierwszy rok, dwa trafiają same samice. Tym się zabezpieczają, bo przez następne 2, nawet 3 lata mogą dalej sprzedawać te samice w podobnych cenach, dlatego że wszyscy, którzy zakupią owe samiczki, muszą czekać te 2-3 lata, aż one dojrzeją, ale to uzyskają od nich pierwszy miod, to otrzymają 50% młodych, jeżeli to będzie gen dominujący lub heterozygoty z kilku jajek, tak? Pierworódki kładą 6-8 jajek, max 9, więc nie zaleją od razu rynku. Czyli tak naprawdę mamy kilka pokoleń, zanim te węże zaczną się troszeczkę bardziej popularyzować i cena zacznie się obniżać. I w ten sposób hodowca, który odkryje, w cudzysłowie odkryje, no dany gen, wypatrzy i go udowodni, jest w stanie dłużej na tym zarabiać. Dopiero później samce pojawiają się w ofercie, no bo samcem można pokryć ileś tam samic i to wszystko przyspieszyć. Czym czegoś jest więcej na rynku, wiadomo, tym to bardziej tanieje. I tak jak mówiłem, geny dominujące, niekompletnie dominujące tanieją szybciej, geny recesywnie troszeczkę wolniej, dlatego że potrzeba więcej czasu, żeby je uzyskać. Później, gdy one robią się popularną składową ceny, jest przede wszystkim to, jaki one uzyskują efekt z innymi genami, ile można z nich wyciągnąć i to, czy ktoś je odpowiednio rozpromuje, czy nie. No tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Elo.